Cześć, witamy na kanale Dzieciaki w Ogrodzie. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak sadzić kalarepę. Tutaj mamy mam sadzonkę właśnie kalarepy.
To są twoje, które siałeś, tak?
Tak.
Kalarepy i brokuły chyba, nie?
Już jest dobry okres na to, żeby siać. Po pierwsze ma już dużo liści właściwych, a po drugie jest ciepło i pokażę, jak to zrobić. Właśnie, trzeba najpierw nasypać obornika pod korzeń. To oznacza, że nasypać obornika najpierw, przykryć go ziemią i dopiero na to dać sadzonkę. To jest kalarepa. Nie będę jej chyba sadził w głębiej, bo dokładnie nie wiem, gdzie to, co się je, nie wiem dokładnie, gdzie to wyrośnie. Raczej gdzieś tu, ale też nie jestem pewny. Ona tutaj będzie często podlewana. To jest kalarepa gigant. Nie pamiętam już, które były, które odmiany. To akurat, bo mamy dwie odmiany gigant. Ale pamiętam, że była kalarepa chyba tylko gigant po prostu się nazywała. A druga była kalarepa chyba Super Smash czy jakoś tak.
Tak. A to masz brokuły, nie? Brokuły generalnie <laughs> wyglądają teraz praktycznie identycznie. Gdybyś nie miał podpisanych B, to byśmy nie wiedzieli, nie? Też będziemy zaraz sadzić, tak?
Tak, i to wszystko. Dziękuję za uwagę.